Cześć panie i panowie. Dzisiaj mam dla was Harley'a M12, Junaka M12. Słuchajcie, no to zacznijmy może od wyglądu, bo to jest taki motocykl, który przede wszystkim ma wyglądać. Zobaczcie, no zbiornik zdecydowanie inspirowany Harley'em, w ogóle cała sylwetka mocno Harley'owa, grube opony, koła 17-calowe, no naprawdę robi wrażenie i wielu się nabierze, że to może być właśnie reprezentant Milwaukee.
No dobra, zobaczymy, jak on tutaj sobie poradzi. Wskaźnik biegów oczywiście jest, sześciobiegowa skrzynia. Patrzcie, jak on idzie.
Piękna, stylowa, okrągła, minimalistyczna lampka. O, tutaj widzicie regulacja napięcia wstępnego, ale patrzcie, jaka to jest stylowa. Kurczę, naprawdę, naprawdę fajnie, precyzyjnie Junak jest wykonany. No tutaj jakaś rdzawka delikatna się wdała, ale wiecie, to jest jakiś tam kawałek blaszki. Olewamy, nie widzimy tego. To teraz sobie odpalimy Junaka, posłuchajcie, jak pracuje. No i co powiecie? Bo ja wam powiem, że kultura pracy tego silnika jest naprawdę wysoka. Nie ma tutaj żadnego rzężenia czy tak zwanych śrubek wrzuconych do środka. Brzmi to dobrze i te tłumiki też generują dźwięk przyzwoity. Warto też zwrócić uwagę na fakt, że silnik jest chłodzony cieczą. Fajnie ten napis Junak taki nie w postaci naklejki, tylko takiego logotypu. Fajnie, bardzo mi się podoba. No i oczywiście stacyjka po prawej stronie. Tak ma być. A tu ukryta blokada kierownicy. Zestaw hamulcowy też niczego sobie. Patrzcie, dwie duże tarcze hamulcowe i dwa czterotłoczkowe zaciski.
Fajnie, że też przy takim mocniejszym hamowaniu przód nie nurkuje, a te hamulce tutaj naprawdę są bardzo skuteczne.
Z przodu 120 na 80 na 17. Patrzcie, jakie grubasy fajne, też klimatyczne, co? Z tyłu za to 150 na 70 na 17. Bieżniczek taki, można spokojnie wjechać do lasu. Muszę wam powiedzieć, że ten zespół przełączników naprawdę jest dobrze wykonany. Nawet lepiej niż w niektórych takich większych i droższych chińskich motocyklach. O, trąbi. I jeszcze podświetlany oczywiście, z jednej i z drugiej strony.
Nie pamiętam, co to jest ten przycisk T. Muszę sprawdzić.
Skrzynia biegów też pracuje bardzo delikatnie, bardzo tak przewidywalnie.
Sety dla szanownej pasażerki oczywiście są. No i patrzcie, też całkiem sporo miejsca na kanapie. Bardzo fajnie uszytej, porządnie, porządnie, z grubego materiału. Żeby było bardziej harleyowo, to musiałby być jeszcze napęd paskiem, a tutaj mamy łańcuch.
Kurczę, naprawdę fajną ma pozycję ten motocykl. Kierownica odpowiednio wysoko, więc łapy się nie męczą. Siedzę prawie że wyprostowany, albo nawet wyprostowany. Zobaczymy, jak to zawieszenie będzie sobie pracować. Motocykl to jest takie urządzenie, którym nie jeździsz tylko po równych asfaltowych drogach. No wiecie, no musi być twardawo. O Jezu, troszkę jest, tak, no ale no taki styl. Tutaj skoki zawieszenia nie są za duże. Poza tym zawsze można zwolnić, nie? Coś tutaj słyszę delikatnie lata z tyłu, nie wiem, może ramka tablicy. Ale tutaj z przodu absolutna cisza, ponieważ tutaj nie ma żadnych plastików, żadnych obudów. Czysta forma motocykla, w związku z tym żadnych nieprzyjemnych dźwięków, poza tym jakimś tam z tyłu nie ma.
No, chyba już znalazłem winowajcę tego hałasu. Tak, to to. No i widzicie, tam jest śruba regulacyjna. Do niej dostęp jest troszeczkę trudny, nie wiem, czy setów nie trzeba będzie odkręcić, ale od razu Wam mówię, że jeżeli chcecie wyregulować dźwignię, to możecie to zrobić. Kanapa wyprofilowana naprawdę super. Zobaczcie, poszyta takim grubym dosyć materiałem. Nie wiem, czy to jest skóra, czy nie, ale wygląda to bardzo stylowo. Zarówno wersja dla część dla pasażera, jak i dla kierowcy prezentują się bardzo fajnie. Niby vintage, ale jeżeli chodzi o sposób jazdy i wyposażenie tego motocykla, to absolutnie nic na to nie wskazuje. Spójrzcie nawet na te grube lagi i amortyzatory upside down. Spójrzcie też na tę wypasioną, nowoczesną lampę ze światłami dziennymi. Oczywiście full LED wszystko. No i skromny, ale bardzo dobrze widoczny wyświetlacz. Możecie sobie zmienić tutaj styl, poczytać trochę o motocyklu. Bardzo mi się podoba, że jest i zasięg, i całkowita pojemność zbiornika paliwa. No i tutaj poziom naładowania akumulatora, temperatura silnika, poziom paliwa. No wszystko się naprawdę zgadza.
Fajnie, kurczę. Podoba mi się taka drobnostka jak wskaźnik litrów, które pozostały w zbiorniku paliwa. Teraz mi pokazuje 11,4 litra i zasięg 308 km.
Naprawdę uważam, że tak powinno być absolutnie w każdym motocyklu. Bardzo przydatna informacja, możesz sobie spokojnie planować podróż.
Spójrzcie też na te stylowe klameczki. Zobaczcie, z takimi zdobieniami. No i co ważne, zarówno klamka sprzęgła, jak i klamka hamulca przedniego mają regulację i to taką fajną. To teraz zobaczcie, jak wygląda taki człowiek jak ja, czyli 1,88 m wzrostu, raczej długie nogi. Ja się czuję na tym motocyklu naprawdę bardzo zrelaksowany. On ma dobrą pozycję, ponieważ nie jesteś za bardzo ani pochylony, ani też za bardzo nie siedzisz w ten sposób z nogami do przodu. Podnóżki są na całkiem optymalnej wysokości. Nie musisz tych podnóżków, tych setów szukać nogą. No i kanapa odpowiednio szeroka. Czujesz, że po prostu siedzisz tak całym sobą na tym motocyklu. Myślę sobie, że to też fajny sprzęt dla dziewczyn. Pomyślcie, ponieważ on ma całkiem nisko położony punkt ciężkości. No i stylówka na maksa. Zaskakujący motocykl.
Ta opona całkiem naprawdę nieźle klei do asfaltu, ale podczas hamowania tylko tyłem trzeba uważać, bo jest dosyć ślisko. W ogóle jeżeli wchodzicie dopiero w motocyklowanie, a macie prawo jazdy kategorii B, to popatrzcie sobie na ofertę Junaka, ponieważ oni w podobnej ramie, w podobnym stylu mają naprawdę kilka ciekawych motocykli o pojemności 125. A jeżeli macie prawo jazdy kategorii B od przynajmniej 3 lat, to możecie legalnie poruszać się takim motocyklem po drogach. A wierzcie mi, że dobra 125 potrafi dać naprawdę całą masę frajdy z jazdy.
Także zerknijcie, może Was coś akurat zainteresuje. Zaraz Wam pokażę, jest jeszcze jedna rzecz, która mi się podoba. Bardzo łatwo nim się manewruje, słuchajcie. Nie trzeba się specjalnie męczyć. Uważam, że fajnie ten motocykl sprawdzi się w przypadku początkujących motocyklistów czy motocyklistek, bo po prostu naprawdę on się bardzo łatwo prowadzi.
Bardzo mi się też podoba, słuchajcie, jak sprzęgiełko tutaj chodzi. Dosłownie na dwa palce. Lekko naciskasz i kolejne przełożenia wskakują. Pyk, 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 pyk. Nie trzeba się tutaj w tym motocyklu z niczym mocować specjalnie. Bardzo się tak intuicyjnie i łatwo go prowadzi.
Patrzcie, w ogóle można prowadzić go bez trzymania kierownicy. Albo może złapię tę kierownicę jednak. Tak jak sobie tutaj grzebię i odkrywam to menu, to patrzcie, macie licznik dzienny. Nawet pokazuje prędkość maksymalną, jaką dało się wykręcić tym motocyklem. Pokazuje 148 km na godzinę. Przeciętna prędkość 45 km na godzinę. No i przeciętne spalanie na poziomie 3,6 litra na 100 km.
Bardzo też pozytywnie zaskakuje sześciobiegowa skrzynia biegów, która działa naprawdę fajnie, precyzyjnie. Nie szukasz luzu, kiedy go potrzebujesz, więc tutaj bardzo na plus. To teraz zobaczymy sobie jeszcze, co może skrywać ten schowek. To tutaj żadnego schowka nie ma, po prostu jest linka do otwierania kanapy, podnoszenia, zaraz zobaczymy. A w środku jest sprytnie ukryty regulator napięcia. A jak już zdejmiesz tylną część kanapy, to pod spodem jest nawet jakiś zestaw kluczy. Natomiast żeby zdjąć z konia siodło, to trzeba mieć dwa ampule. Z kolei z drugiej strony tutaj też nie ma akumulatora, widać tylko tam kawałek filtra powietrza, zdaje się. Zresztą możemy sobie zobaczyć jeszcze. O, tutaj jest śrubka z tej strony, którą by trzeba odkręcić. O, widzicie? Tak to wygląda w środku, także tutaj akumulatora nie ma. Kto wie, może jest gdzieś tutaj pod siedzeniem, ale no nie mam jak tego sprawdzić w tej chwili. No, w takim sprzęcie to wiadomo, że metalowy korek nie może być na zawiasie, bo ma być po prostu surowo i stylowo i dokładnie tak jest. Nie dziwcie się, tutaj jest troszeczkę pod kątem ten zamek.
Kontroli trakcji to tutaj nie ma żadnej. Bardzo ochoczo przyspiesza i wkręca się ten silnik na obroty.
Moim zdaniem Junak M12 Vintage 400 może być bardzo ciekawą propozycją dla kogoś, kto gdzieś tam w duszy marzył sobie o właśnie takim stylu bardziej harley'owym. Także koniecznie odwiedźcie jakiś salon, przymierzcie się do Junaczka i ja bym bardzo chciał zobaczyć dziewczyny ubrane na czarno w skórzanych kurtkach właśnie na M12. Od razu siadając na tym motocyklu czujesz się w jakiś dziwny sposób zrelaksowany, a gdyby jeszcze podkręcić troszkę temperaturę powietrza, no to już w ogóle rewelacja.
Troszkę nurtuje mnie ten przycisk tutaj, ponieważ teoretycznie on mógłby być do wyłączenia kontroli trakcji. Tu jest coś takiego jak LH, Jak przytrzymasz ten przycisk, to tutaj się pojawia przekreślona ikonka TC, czyli tak jakby Traction Control, ale szczerze mówiąc nie zauważyłem, żeby to działało. Dajcie znać, jeżeli jeździcie podobnym motocyklem, jak to działa. No, może to rozkminię później i wtedy dam Wam znać.
Dobra, chcę sprawdzić działanie tego przycisku, bo troszkę nie wiem, o co w tym chodzi. Bo teraz tutaj nic się nie świeci, nie pali na pomarańczowo, w związku z tym systemy działają, tak? Czyli tak, ABS działa z tyłu, bo hamuje, po prostu działa. Natomiast teoretycznie, kiedy TC jest przekreślone, to powinna być kontrola trakcji, która nie będzie mi pozwalała na przykład na mielenie tylnym kołem, a jakoś nie zauważyłem, żeby tak się działo. Nie ogarniam tego, ludzie kochani.
Zajrzałem właśnie na stronę Junaka. M12 Vintage 400 to kontynuacja serii M12 w zupełnie nowej odsłonie. Rodzina M12 nawiązuje w swoim designie do klasycznych jednośladów. No, trudno się nie zgodzić, zaskakując przy tym uzbrojeniem w nowoczesne rozwiązania techniczne. M12 Vintage 400 stanowi odpowiedź na potrzeby motocyklistów kategorii A2 i rosnące zainteresowanie większymi pojemnościami silnika. Obok SR400 i RX401 jest to trzeci motocykl ze stajni Junaka o pojemności 400 cm3, a dokładniej 401. No i ten model występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, czarnej i właśnie takiej. Moim zdaniem ta jest ciekawsza. Silnik czterosuwowy, dwucylindrowy, 4 zawory na cylinder, chłodzenie cieczą DOHC. Prędkość maksymalna aż 145 km na godzinę, moc nawet ponad 40, 42,1 konia mechanicznego przy 9000 obrotów na minutę. No i właśnie wałek wyrównoważający jest, co jest bardzo dobrą informacją, bo wibracji tutaj w tym motocyklu prawie rzeczywiście nie ma. Ile waży ta maszynka? Słuchajcie, waży 185 kg. Dopuszczalne obciążenie 150 kg, wysokość siedziska 735 mm, więc nisko i myślę, że poradzisz sobie bez problemu, nawet jeżeli masz, nie wiem, 1,65 m na przykład. Cena 21 999 zł.
No dobra, drodzy Państwo, pojeździliśmy trochę, <laughs> pożartowaliśmy. Junak M12 Vintage 400 to naprawdę może być fajna propozycja dla miłośników cruiserów początkujących, powiedzmy, z kategorią A2, ale nawet tych bardziej zaawansowanych. Ja tego jestem pewien, że na pewno polubicie Junaczka, to raz, a dwa, na pewno nie będziecie narzekać na brak mocy czy brak dobrych, pozytywnych wibracji. Czyż nie o to chodzi na motocyklach? Zapraszam do komentowania, trzymajcie się, do następnego razu.